Halo, witam. Sims 2 dzisiaj. Lecimy z rodziną Pionek. I co, od czego bym totalnie zaczęła? Zaczęłabym od usunięcia tego lustra. Mimo wszystko. Seb, bardzo cię przepraszam. Z tym lustrem to jest tak, że ja lubię grać w tym ustawieniu po prostu kamery, nie? I mi trochę przeszkadza to po prostu, że ja nie widzę tutaj rzeczy. Może coś innego byśmy tu powiesili. Jest jakieś lustro inne, które tu mogę powiesić? Na pewno musi być. Mam tyle custom contentu tutaj, że coś się znajdzie, coś się znajdzie. A pójdźmy w coś takiego po prostu. Gramy sobie turę i co? I musimy się zastanowić, co my chcemy dokładnie robić tutaj. Tak, co to jest? Lustro to jest moja droga. Na pewno tutaj nasza Luna będzie rodzić dzisiaj. To na 100%. I co? Mamy tutaj tę historię, że jest ta choroba, że kosmici umierają w ogóle, że jest tragedia i mamy naszego tutaj Noxana, nie? No i on generalnie ma to pragnienie życiowe, żeby dojść na szczyt kariery. No i fajnie by było, żeby mu to spełnić, bo wtedy będziemy mogli narracyjnie pójść w to, że no on tam odkrył sposób na ogarnięcie tej choroby i tak dalej. Inna rzecz, którą chciałabym ogarnąć, to to, że tutaj mamy Naniella. Chyba tak się to czyta, pomocy. Jeżeli tego się nie czyta Naniella, to przepraszam, ale nie umiem tego lepiej przeczytać. Ale no jest sobie ona, nie? No i chciałabym się zająć tym, żeby, no nie wiem, coś zrobić, żeby ją wskrzesić. Tutaj mamy naszą Aleksandrę Klawisz, która się bawi w takie rzeczy. Czy bawi, no ona pracuje w tej karierze paranormalnej, nie? No i no chciałabym pójść ten wątek, coś tam się pobawić w to. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale na razie tutaj widzę, po pierwsze mam rachunki, a po drugie bawimy się w wannie. I ty masz tutaj karierę badacza natury. Więc plan inny też jest taki. Gdzie ty idziesz płacić te rachunki? Czemu rachunki są tutaj? To okej. Nie mam pytań. To chciałabym w ogóle odblokować krowokwiata tutaj. Zobaczymy też, co z tego wyjdzie. Ale no, na razie idź sobie też się poucz czegoś. Czekamy do porodu może, albo do czegoś. Ty do pracy jedziesz. Gramy dzisiaj do środy, tak myślę. I zobaczymy, co dalej. Też widziałam, że tutaj, tu jest porozdawane to wszystko. W ogóle to jest świetne, nie? Ja czekam po prostu. Czekam, jak się okaże, że to są bliźniaki, to będzie beka. Ale widziałam, że to jest porozdawane, ja tego nie rozdawałam. Ja też wam opowiem, że no ja zazwyczaj rozdaję te rzeczy tutaj. Mało osób to robi, bo jest takie przekonanie, że jak się rozda te tutaj potrzeby, niepotrzeby, to że nie ma co robić w rodzinie, że już w ogóle co można robić, jak nie można zaspokajać potrzeb? No właśnie, ja mam trochę inne podejście, to znaczy ja nie lubię cały czas siedzieć i zwracać uwagi na to, że o nie, głód mi maleje, o nie, tu coś tam, o nie, tu coś tam. Ja się dużo lepiej bawię, jak mogę robić chaos po swojemu i mniej się martwić o to, że mi simowie zaraz zdechną, bo nie wiem, bo nie zauważę, że głód jest za nisko. No tak to mam takie uczucie, że no nie wiem, no cały czas muszę tylko siedzieć, patrzeć, o nie, pęcherz za nisko, o nie, coś tam, coś tam, o nie, coś tam, coś tam. Wolę układać historię. A potem się okazuje, że wiecie, że cały gameplay polega na tym, że jedyne co robicie, to zaspokajacie potrzeby, no bo co w sumie macie innego robić. Ale co, no fajnie by było, jakbyś się przespała, moja droga, bo Spać ci się chce, mordo. A, okej. Przybrałaś się w strój codzienny. Tym się nie przejmujcie, to jest pewnie wina Wild Childa. Aha, ty nie możesz tu wejść, bo jest zablokowane. No dobra. Wywalone, idź spać. Ktoś dzwoni. A, ty dzwonisz. Ej, to akurat zajebiście. Chodź tu. Jest to za synchroniczny gwizd. No i co tam, nie wiem, pogadajcie sobie o jakichś rzeczach, żeby no. Ruszmy trochę ten temat, że no one się przyjaźnią i fajnie było, żeby Aleksandra, która pracuje w tej karierze paranormalnej, pomogła wskrzesić tę siostrę, nie? Że ona tutaj nam opowiada o tym, że słuchaj, bo tu, co prawda gadają sobie tutaj o muzyce chyba i o sztuce, ale trudno. Sztuką będzie wskrzeszenie tej siostry tutaj, <laughs> Luny. No ale chciałabym ruszyć ten wątek, że wiecie, że tutaj jest ta siostra, tutaj trochę zachodu to będzie wymagać, musicie zarobić kupę hajsu i w ogóle tragedia. No, ale słuchaj, mordo, muszę iść spać. Zmęczona jestem, weź sobie tam coś porób. No, ona pójdzie grać w szachy idealnie. No, także tutaj Aleksandra nam powiedziała, że no potrzebujemy bardzo dużo pieniędzy na to. Tu mamy zarobione. No bo w sumie faktycznie, żeby wskrzesić, tam kojarzę, że się dzwoni do... A, sprzątania nie masz, dobra, to tam weź się sprzątuj. Trzeba tam zadzwonić do śmierci w ogóle z tego skrzeszeniomatu. Zaraz, może nie wszyscy wiedzą, o czym ja mówię. Tu jest krzeszeniomat, nie? No i z tego się dzwoni, płaci się mrocznemu kosiarzowi, on wtedy przywraca do życia kogoś tam. Więc może fajnie byłoby zarobić, bo on wymaga dużo hajsu, żeby to zrobić. Dobra, wstawaj, garnij się. Chciałabym, żeby się dziecka urodziły. O właśnie, hija! Weź tam rzuć to, bo żona rodzi. Zobaczymy, co się urodzi. Ja raczej nie będę hodować dzieci, więc nie będzie rolowanka, ale robiłam sobie rolowanko na początku. No tak myślałam, że będą bliźniaki. No tak coś czułam! Kurde! Chłopiec i dziewczynka, cudnie. Nie mam pojęcia totalnie, jak je nazwę, także zaraz będzie googlowanie ładnych imion dla dzieci. No i cudnie, dwa małe kebaby. Dobra, wy się tam bawcie w poród. Czy ona wraca w to samo miejsce? Tak. Dobra, no ja szukam imion. Znaczy mniej więcej coś tam mam wybrane, ale nie w 100%, nie w 100%. Ojej, on ma te oczka czarne. Cudownie, kocham te oczka. Dobra, no i co my tu mamy? Dziewczynkę nazwiemy tak. Będzie Estella, a chłopiec będzie Aster. No i sobie zostawiamy te dzieciaki, nie? Kurde, ja coś tak czułam, że tak łatwo to tu nie będzie. Ech. Dobra, trzeba by tak. Trzeba by tu dorobić rzeczy. Daj mnie to. I ten nocnik. No weźmy dwa nocniki. Już my się zesramy później. Będą te dzieci. Pyk, pyk. No i co? Masowe teraz karmienie dzieci się przyda. Pyk. Kogo ty masz na ręku? Astra. Chyba tak się to czyta. Tak, nakarm sobie Aster. Sobie nakarm Estelle. Jezu, ona dalej siedzi i gra w te szachy. Dobra, ty jak skończysz, to też możesz zanieść. Możesz iść do toalety. Co ty możesz jeszcze zrobić? A, no ty widzę, kobietą. To kondycję by wypadało, żebyś poćwiczyła. Ja bym zrobiła chyba tak, że ona trochę posiedzi w domu, on będzie chodził do pracy. Chociaż nie, on jutro ma wolne. Łe, Już wiem, co ty jutro robisz, dziećmi się zajmujesz. No dobra, trochę tam podrasujcie umiejętności i pójdziecie spać. I trzeba by porobić coś ciekawszego jutro. Ja bym poszła nim w ogóle do biblioteki. Bo wiecie, z taką myślą, że o, w bibliotece może będą jakieś takie, no nie wiem, ważne rzeczy, ważne informacje, które on powinien wiedzieć. W związku z tym swoim świetnym projektem, że choroba, o nie, trzeba pomóc, zrobić rzeczy, choroby wyleczyć. Także ogarniemy to jutro, do której ty pracujesz. Do 18, dobra. Najwyżej rano pójdziesz. No i co, ja ich ogarnę i widzimy się rano. No i dzieci też będę musiała ogarnąć. Dobra, idziesz w takim razie w środku nocy do tej biblioteki. Przy okazji zobaczymy sobie parcele publiczne, słuchajcie. Teraz tak, muszę wycyrklować, o której on ma wrócić, bo ty masz o 10 samochód. Dobra, damy radę, pomyślimy, weź sobie resztki, baw się dobrze. Teraz mąż idzie szukać rzeczy. Jezu, ile tu jest jedzenia. Mamy zapasy w takim razie. Sep nam zostawiła wyprawkę szkolną. <laughs> Nie no, tak pomyślałam, że fajnie by było przy okazji jakiś pretekst znaleźć, żeby też i parcele publiczne pozwiedzać, nie? Bo Sep bardzo fajnie buduje i ja bym chciała pozwiedzać, nie? Chciałabym zobaczyć. I w ogóle ta sytuacja, że trzeba było zapłacić rachunki, przypomniała mi, że ja też powinnam zapłacić rachunki, ale w realnym życiu. Ojej! To jest Nergalia, która płacze, a weź ją powitaj. Nie mam pojęcia, czy wy się znacie, ale trochę mi jej szkoda. Nie, wy się chyba nie znacie, jak tak patrzę. Weź sobie ją przywitaj tak po prostu. Aha, wy się nie za bardzo lubicie. No dobra. <laughs> Okej. Jezu, co to za <laughs> masowe spotkanie tutaj? Wszyscy się ekscytują tymi rybami. Ej, a właśnie, bo tu jest ten typiarz, nie? To jest ten były Nergali. Nim będziemy grać kiedy indziej. Ale dobra, mamy tutaj super dowaloną bibliotekę, także weź tutaj. Co ty byś mógł? Uczyć się sprzątania. No dobrze. Ucz się sprzątania, ale udajmy, że on tutaj przyszedł, żeby szukać ważnych informacji i się tutaj pozastanawiać nad swoim super projektem badawczym, więc się naucz tego punktu i przy okazji zobaczymy, co się będzie działo w międzyczasie. I czy w ogóle coś się będzie działo. Nergalia sobie poszła, więc chyba nic. Ładna jest ta biblioteka. W sensie niby prosta, niby tutaj nie jest jakoś udziwnione i tak dalej, ale podoba mi się. Jest taka i część komputerowa i tak dalej. Do zawody można rozgrywać. Ej, zrobić jakiegoś sima, który będzie... Ała, przepraszam, uderzyłam w mikrofon. Zrobić sima, który będzie komputerowcem, będzie można sobie grać. Dobra, nic super ciekawego się nie wydarzyło, poza tym, że zdobyliśmy ten punkt sprzątania, także wracamy do domu. Ale zwiedziliśmy sobie parcelę. Można sobie dopowiedzieć, że wiecie, że tutaj Noxan dostał jakiejś tam inspiracji w czymś i on teraz wie, co musi zrobić. Znaczy ja sama nie wiem, co on musi zrobić, ale uznajmy, że dzięki temu dostanie ten awans później. A my co? A my się zajmiemy dzieciami, coś porobimy. Weź się poprzytulaj, daj im troszkę uwagi. Zagadnij, ojejku. Teraz drugie, żeby się nie czuło zaniedbane. Weź tam pozagaduj, obejmij. Sama się tam ogarnij i co? I ty też będziesz się zajmować rzeczami do pracy. Jak ty masz tę kondycję nabić? Będziesz musiała na siłownię chodzić. Znaczy nie, żeby to był problem, Ale trzeba będzie to ogarnąć. Jakbyście się zastanawiali, czemu nie usuwam tego powiadomienia, to zauważyłam taką rzecz, że jeżeli bym kliknęła X, to gość by przyszedł od razu i by się zbugował, że no nie zniknęłoby mu te sprawunki, aby przyszedł na miejsce i po prostu trzeba by wyjść z gry i wejść jeszcze raz, a mi się nie chce, więc zostawiam sobie to powiadomienie, żeby się w to nie bawić. Możesz oddać na makulaturę. I możesz wziąć coś do jedzenia. Weź tam mu buzi daj czy coś. W sumie to jest kochane, urocze małżeństwo, więc mogliby trochę czasu spędzić ze sobą. Weź go tam jakoś tam przed pracą, coś tego. No i pyk. Do pracki. A ty co? Ty będziesz sprzątał, uczył się rzeczy i zobaczymy, co dalej, nie? Masz, pograj sobie w szachy, pracuj nad sobą. Dobra, wracanko z pracy. Dzieci jeszcze nie postarzamy, postarzamy je jutro, bo taki mam system. Mamy awans. No dobra, weź tu się dołącz, przyłącz się do niego. No i powiesz mu teraz tak. No słuchaj, bo jest ta Aleksandra, z którą się przyjaźnię, nie? No i ta Aleksandra, to ona pracuje w karierze paranormalnej. No nie gadaj, serio? Tak, no poważnie. No i słuchaj, ona może wskrzesić moją siostrę. I dzieci tam płaczą w tle. O, naprawdę? Naprawdę może? No tak, serio. <laughs> I ogólnie meritum tej rozmowy jest takie, że no tam żona informuje męża teraz, że no fajnie by było jakby zarobić trochę więcej hajsu, żeby móc wskrzesić tę siostrę, która zmarła tej lasce. No a Noxan jakby jest za i no cieszy się, bo to jest dobry pomysł, ale jednocześnie jest przejęty, bo no nie fajnie by było, jakby ta siostra zmarła dwa razy z powodu choroby. I tam płaczą dzieci, bo są głodne. Więc będziemy się bawić w to, żeby zarobić więcej, a jednocześnie on ma takie parcie, że no musi trochę szybciej jakby ogarnąć to wszystko. Musi szybciej wynaleźć ten lek na chorobę, bo się za przeproszeniem wszyscy zesrają. Na razie mamy trochę chillerską taką rozgrywkę, ze względu na to, że no dzieci nam się porodziły, ale widzę, że oni to nie mają aż takiej chillerskiej rozgrywki, patrząc na jego tutaj potrzeby. Ja mam wrażenie, że ja strasznie dużo gadam o pierdołach na tym odcinku. Dajcie znać, jeżeli tak jest. Ale w sumie nie do końca mam doświadczenie w nagrywaniu dwójeczki, nie? To jest taki mój pierwszy film z rozgrywki. Ty byś wzięła dzień wolny, moja droga. I w sumie, skoro ty byś brała dzień wolny, gdzie tu jest telefon? Tu jest. To mogłabyś zadzwonić sobie do tej Aleksandry i omówić z nią szczegóły w ogóle. O, zaproś. Superancko. Niech ona sobie przyjdzie. Ty powitasz sobie tutaj Aleksandrę, o. No i tam sobie spędzajcie czas. No ty poszedłeś malować. No dobra, chcesz to maluj. Czy ty potrzebujesz kreatywności? Nie, ale możemy uznać, że się przyda do wynalezienia tego leku. Dobra, leć tam. Pyk, pyk. No i też liczę, bo w sumie tu jest coś takiego, nie? Stacja biotechniczna. I ja tego chcę, ja tego pragnę, żebyś ty mógł faktycznie pracować nad tam szczepionami i innymi takimi. Dziecko płacze. Intrygują mnie czarne oczy Astra. Bardzo mnie intrygują. O! Witam! Pani Urszula. Z miło też możemy powitać. Bo ona z tego co kojarzę, ona też na start jest w ciąży, bo ostatnio nam krzyczała, że jest, także dzień dobry. Porozmawiajmy sobie z nią. Ej, to by było urocze, jakby tutaj były dwie takie zaprzyjaźnione rodziny i wiecie, i dzieci by się też przyjaźniły tam ze sobą. To by było fajne. A może sobie zrobię wyzwanie, żeby nie robić tego jednak, w sensie tych do przemyślenia. Halo? Halo?
Halo, przejście. Dobra, wraca i on. I on wrócił i dostał. Dostał awans. I teraz tak. Czy ty masz? Tak! Jest! Dziękuję! Robimy tu przemeblowanie w takim razie. Dobra, zrobimy coś takiego. Także jest fajnie. Relax. Dobra, to jak skończycie, to dajcie znać. Mówię poważnie, dajcie znać, jak skończycie. Jezu, czemu ty patrzysz? <laughs> Zostaw ich w spokoju. Tak, do zobaczenia. Dobra, dzieciaki dorastają, mają bardzo interesujące fryzury. Trzeba będzie ci to zmienić, mordo. <laughs> Czy ja mogę pomóc ci dorosnąć, czy ty samo dorośniesz? Mogę ci pomóc. Super. Ty żreć. Ty. Zmiana pieluszki. No dobra, ale zmień też wygląd dzieci. Pokaż tego Astra. Jakie uszka ma urocze! O Jezus! Dobra, ale trzeba by ci dać jakieś fajne włoski takie urocze. Dajmy ci coś takiego. Jejku, jaka buziulko. Dobra, teraz drugie dziecko. Jejku, ty też masz te uszka. Dajmy ci takie włoski. Na razie, ale są urocze. No i też wypadałoby zmienić pieluchę. Weź ogarnij dziecko, potem siebie ogarnij i idź spać, bo jesteś w złym stanie. No co z tobą? Aha, wynosisz śmieci. To miłe z twojej strony. Dobra, czyli tak, gramy jutro do 18. Dzieci nam dorosły. Zaraz się przez noc zajmiemy tym, jakie one mają cechy. Się pozastanawiamy nad tym. Połóżmy, spać, simy, smutne. Dobra, jakie wy macie cechy? Pokaż się. Wodnik, lekkoduch, ale uprzejmy. Pomyślimy, pomyślimy, może taka, no nie wiem, przyjemność by z tego wyszła? No bo na pewno mi nie pasuje to na romansującego, patrząc na to, że jest dość uprzejmy. A zobaczymy, jak tam siostra. O matko! Tu się zastanawiam nad popularnością, ale to zobaczymy też. Ale fajnie, fajnie, że są takie... Nie są tak sami jak rodzice. To jest bardzo spoko. Dobra, dziećmi trzeba się zająć. Pyk, pyk. Dobra, weź poucz chodzić to dziecko. Jezu, będzie masakra ich nauczyć czegokolwiek. Ty w ogóle chcesz kolejne dziecko. Jezu, halo, kobieto. Nauczenie chodzić tych dzieci będzie tragiczne. Nie widzę tego. W sensie, no oni będą się anulować tutaj cały czas, bo brak miejsca, a nie, tylko nie to. Jeszcze to dziecko jest zmęczone. Dobrze, włóż go do końca. Nie, ty nie idziesz do pracy. Się próbujesz jeszcze nauczyć gotowania. Może zdążysz. Jak zdążysz, to będzie jeszcze jeden awans w tym odcinku. Nie, nie zdążysz. Dobra, czy my zdążymy coś sensownego jeszcze zrobić do tej 18? Myślę, że tak. Myślę, że fajnie by było. Może wypadałoby dzieci nakarmić. Jezu, co to za meeting w łazience? <laughs> Dobra, żryjcie to. Naucz go mówić. Tak, zacznijmy od czegoś. Potem trzeba będzie te dzieci wnieść na górę. Jezu Chryste. Dobra, to ci zaklepię, to ci też zaklepię. Im się na kibel chce, weź je tam. Jak to opróżni. Dobra, może być opróżni. Też opróżni. Posadź jedno, posadź drugie. Dobra, siedzi. Jest okej. Nie jest tak źle. Dzieci zmęczone, matka też, a... Dobra, wsadź je do kojców. Dzieci widzę bardzo oporne. No zesram się z tymi dziećmi, zesram się. No i nic ich nie nauczyłam dzisiaj. No i nic. I zaraz koniec odcinka. I tak to było. Dobra, ty się pójdziesz uczyć potem, jak to sprzątasz. No i ogólnie mamy koniec tury. I co? Rozwijamy się powoli. Tutaj No, to jest gra turowa w dwójce, więc nie ma co grzać, gnać. Chciałabym jakby osiągnąć pewne takie stopnie wtajemniczenia w tej rodzinie, zanim tutaj Noxan faktycznie wynajdzie ten lek. A wynalezienie tego leku jest właśnie o tyle istotne, że no, może ktoś w międzyczasie zachoruje, nie wiem, nie wiemy tego, nikt tego nie wie. No i będziemy próbować wskrzesić tę siostrę. Też zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także co? Mały chaos, bo małe dzieci, ale no, do zobaczenia w następnym odcinku, nie? Halo, żegnam. Trzymajcie się ciepło. Pa!